No, a, cześć, witaj. Wiem, że wczoraj obiecałem odcinek, ale dzisiaj go nagram, bo tak. I za to, że Slendrina, i już tak przywitanie było, za to, że grałem Slendrina The Clear, The Cellar 2 i The Child i X będę grał na easy, to zagram na hardzie. No i lecimy. Mamy zbierać bezpieczniki. A teraz chodzimy po szkole, pewnie szkoła, gdzie chodziła Slendrina. A i już widzę pierwszy bezpiecznik. Ale klucz od razu. I 1 na 8. 8 bezpieczników, bo zawsze jest 8 rzeczy. Poza w X, bo w X to tam dziwne rzeczy się dzieją. I chyba poza The Forest, bo tam jest 7 kluczy trzeba zebrać. O, apteczka, ale to teraz nie potrzebuję, bo teraz mam całe życie. A tu pewnie będzie. No już nie mam. A, wiedziałem, że to pewnie będzie zamknięte. No kto by się spodziewał? No próbuję zamykać. Ale tutaj to tak. Odłożyłem kluczyk, aby nic nie zobaczył. Super. Pewnie wiedział, że to jest standard. Na dół pójdziemy na Dobra, wracając. Najpierw kody też sprawdzimy. Już tam widzę bezpiecznik pod krzesłem, jest fajnie. Jest pięknie. Nic, nic, nic. Otwieraj drzwi. Nie ma nic. A, apteczka. Jezus. To ją pocałowałem. Tu, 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 tu. Tu coś będzie? O, jest klucz, ale dobra, to potem. Nie ma, jest tylko klucz. Chyba musimy użyć apteczki, mam takie dziwne wrażenie. Bo trochę tego życia jest mało. Widzicie, że to hard. Bo tego życia trochę nam ubywa. No właśnie.
Dlatego się jednak przydało. Te apteczki się przydają. Idziemy na dół do piwnicy. I w końcu jakaś normalna piwnica. Ale tu musimy włożyć te bezpieczniki, co zbieramy. Dobra, wracamy. Nie ma bezpieczników, nie ma nic. A nie, tu jeszcze patrzę. Dobra. A tu też nic nie ma. Hashtag smuteczek. Szukać dalej. I drugie piętro. Tam musi być 6. Tu nic nie ma. Idziemy dalej. Kibel. Może być. W kiblu tu nic. Tu nic. Tu nic. Tu nic. Umywalka. Bezpiecznik. Trzeci. Jeszcze tylko 7. Nie, 5, przepraszam. Tu nie ma drzwi, więc tu wejdziemy. No cholera, długie to. Apteczka jakby co. Chyba bezpiecznik, zaraz. Już połowa. Już połowa bezpieczników za mną. Tu nic nie leży i tu nic nie leży. 6 na 8. Jeszcze tylko 4. Na 8. Ja szukam dalej. Szafeczki, szafunie. Otwieram je. Nie ma. O, tu jest bezpiecznik. Fajnie. Tu to nic chyba. O, miś. Bierzemy go. Jezu, ile życia mi zabrało. Tu była apteczka na którymś. Ona jest bardzo potrzebna teraz. Idziemy na drugą stronę tego budynku. Co jest? Okej. Oczywiście, że zamknięte. Jakaś klasa. Nic. Tu było zamknięte. Tu też nic nie ma. Ej, gdzie są klucze? Gdzie są bezpieczniki? Gdzie jest cokolwiek? Jak to jest zamknięte? Ja kluczy już nie mam. O, dobrze.
Nie jest bezpiecznik, ale kluczy potrzebuję. No. Pewnie bezpieczniki muszę włączyć, mam takie wrażenie. Bo kluczem mam wrażenie, że tak drzwi się nie otworzą. Kurde, to nie ma tu nigdzie kluczy na drzwiach, nigdzie? Znaczy na drzwiach. No nie ma? Jeden przynajmniej, chociaż. Nie ma nigdzie. Bo jak przegram na hardzie, to schodzimy na medium. Klucze, klucze. Czemu? O, tutaj był klucz. Była, bo się pojawiła, bo jestem ślepy. No chcę coś podnieść. Gdzie? Gdzie ona była? Jeszcze bliżej się. Gdzie? Dlaczego? Po co? Jak? Medium. No nie, no sorry, jednak idę na medium, no bo jak ona się w ścianach baguje, to nie, to co, bo ty masz coś tam zrobić. Jaki twój wybór? Do chuj. I tu nie ma nic teraz. Ech. No bo tutaj naprawdę jest ciężko, ciężko. A pierwszy, jeszcze tylko 7. Nie życia mi zabiera. Sorry, że będzie na medium, ale no widzicie, zbagowała się, ja mi się nie chce znowu na hardzie, bo mi się znowu zbaguje. Ech. Tam masz bezpiecznik. Tu leży tu. Dawaj tu go. O, no. Co jest? Lag ekranu. Nie. O, dobra. Co? One się dwie naraz pojawiły. Nielegalne. Jakaś apteczka przydałaby się jakakolwiek. Jeszcze tylko 6. Leżało? No jest. Tu się pojawiło 55 naraz. Była daleko. I czemu mi się znowu ekran baguje? O.
Nie ma bezpieczników, ale jest Slendrina i bardzo mi się baguje w wszystkich momentach. Sekunda, widzowie. No, powinno być lepiej. Dobra. Cel? Piwnica. I tak muszę zabijać to sobie jako pierwszy. O, tutaj jest jasno. Więc tym razem jest coś w piwnicy. Nie udaje się, gdyby było więcej. Ja proszę. Nie mam kluczy do tamtego pokoju, to ja wrócę na samym końcu. A będzie brakować bezpieczników. Jeszcze tylko 5, jeśli nie powiem 7. Tam chyba coś było. Tak, kluczem strzelał. A bezpieczników? Tutaj może jakiś? Nie ma. Wchodzimy najpierw do jadalni. Na stołówkę. Nie ma nic. Nie ma nic. I nie ma nic. Jest nadal tylko 3 na 8. Szukamy dalej jakichś bezpieczników, kluczy, czegokolwiek. Raz, dwa. Tu apteczka. Tu bezpiecznik, już połowa, 4 na 8. W lewie to klucz, nie? W lewie nic. Nic. Idziemy na drugą stronę. Miś razem z nami idzie, tak wygląda. Ruszamy tą ręką tak. Pod krzesłem, na krześle nic. To wchodzimy znowu zamknięte. To zawsze chyba jest zamknięte. A, pielęgniarka i kolejny klucz. No i bezpiecznik, dużo rzeczy. Dużo pielęgniarki, nie ma apteczki. O, to się zdziwiłem. Jeszcze tylko 3. Na pielęgniarki powinna być apteczka. Co najmniej jedna. Po całej szkole powinni być, ale tutaj to szczególnie. Dzień dobry. No widzę, ona się w ścianie baguje. O, super.
Jeszcze tylko dwa. Łanki i no, pokój dyrektora. No tam jest bezpiecznik. Tu być apteczka. Tu być nic. Ojej, chyba trzeba szukać kluczy. Może na piętrze tutaj, na półpiętrze będzie leżał bezpiecznik. Dobra. Szukamy klucza. A gdzieś pominęliśmy. Pewnie tak. Może to tutaj było? Już mam 7 bezpieczników. No gdzie są, a są niebezpieczniki? Tam jest. Nie ma? No, słyszę dźwięki. No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, jeszcze raz nie ma. Jeszcze raz nie ma, nie ma, nie ma. Ech. Potrzebuję albo bezpiecznika, albo klucza. Obie te rzeczy są mile widziane. O 15 dzisiaj. Nie, o 12. 12:65. No tu. Nie ma tu szefa może? Ciebie to nie chciałem akurat. No nie ma. Ty, jak się coś zbagowało. Oj. Na tablicy nie ma. Tu ma krzesło, nie? O nie. Dyrektora nie, to jakiś kluczyk. Apteczka jest.
Na dół. To dobra, jeszcze sprawdzę na samej górze, czy wokół tych drzwi nie wisi jakiś jeden. To samo powinno się być faktycznie. No na półpiętrze nie ma. Czy może jakiś drzwi gluta? Nie, bo to metro. Ciekawe, co jest tam? To ja coś, gdzie mogę umieścić tego misia, bo szczerze bez powodu jak debil z nim nie muszę chodzić. Chociaż nic nie wiem, to jest Slendrina. Czy tam coś był? Dzień dobry. Ja tylko klucza szukam. Jakby był, to by był, jakby był klucz, to bym chętnie go wziął. Pożyczył. 12. Taka dla małej. A, fajna. Teraz dobrze. Stąd tablicy nie widać. No znowu lag ekranu. O. No będzie zabawnie, jak tego klucza nie znajdę. Co to będzie problem? To zauważyłem, że to oczy są duże nie widać. No idź. Nie ma nigdzie klucza. W tym piecu. Apteczka. Czemu ten ekran się rozprawia? Gdzie? A. Gdzie? A ma za łopatą. Dzień dobry. I dzień za debil. Otwieraj drzwi. Muszę wracać. Idziemy dalej po korytarzach cegły. No tablicy. Nie.
I można byłoby wyjebać z buta. Czy nie ma tu klucza? No cholera. Jeden malutki kluczyk, jeden. Więcej od życia nie wymagam. Żaden. A! Okej. Zetwika użyję. No i bezpiecznik to zabiorę. Dzięki Bogu się znalazł ostatni. 8 na 8. Idziemy włączyć prąd. Nie, on nie włączyć. Włączyć na górze prąd. Może tak. Taki dźwięk. Jest teraz już zupełnie zdrowy. Pewnie tam się Slendrina będzie pojawiać co sekundę. Ewentualnie będzie ich 50 naraz. Już były dwie naraz. Nie wiem, czy w tej, czy poprzedniej próbie. Chyba w tej. Open! Pojedyncza ławka. Czy się Slendrina nauczyła? Co to za obrazki? Jezus. Chyba tu się Slendrina nauczyła, mam takie dziwne wrażenie. No właśnie, Slendrina napis. Miś. I dostałem zdjęcie. Okej, opuszczam to miejsce, skoro taki czas. To ja to idę, do widzenia. Jezu. O. Ja żyję? Tak. O nie. O nie. Jeszcze z misiem idzie. Mamy przesrane. Zostaw mnie. Zostaw. Wszystkie skreślone i tylko jedno. Ale nie ma. Czy to nie była jej klasa, ona ich nie zabiła i to nie skreślone to ona? Good job, Slendrina oszczędziła ci życie. Jej! Uhu! Czuję się dobrze. Au. Reklama. Odcinek był dobry. Dzisiaj może albo jutro Slendrina The Forest, potem 2D, a potem X. Y, Z, nie tylko X. Ech, dziękuję wam za obejrzenie. Było fajnie. Dzięki, cześć.